Suicide Squad Kill the Justice League, Skull and Bones, The Thaumaturge. Czy to będzie najmocniejszy miesiąc tego roku? Oj, trudno będzie zdecydować, w co zagrać, bo na pewno nie starczy czasu na wszystko. Persona 3 Reload. Persona 3 Reload to remake kultowej już wśród fanów Persony trzeciej odsłony. Gra pierwotnie ukazała się na PS2, potem na PSP, a w zeszłym roku otrzymaliśmy porty na nowe konsole. Tym razem jednak możemy sprawdzić zupełnie nową jakość za sprawą pełnego remake'u. Tytuł ponownie przeniesie nas do tajemniczego świata oraz umożliwi wcielenie się w rolę studenta z wymiany, który będzie świadkiem niezapomnianych wydarzeń ukrytych pomiędzy jednym a drugim dniem. W tej zupełnie nowej odsłonie Persona 3 Reload ma zachwycać niesamowitą grafiką, zmodernizowanymi funkcjami i charakterystycznym interfejsem. Gracz będzie mógł zanurzyć się w pełni w emocjonującą historię rozszerzoną o nowe scenki, interakcje postaci i dodatkowe kwestie dubbingowe. Nasze decyzje będą kształtować każdy dzień od odkrywania Port Island po budowanie więzi z ulubionymi postaciami. No i mają być polskie napisy. Piekło zamarzło. Suicide Squad Kill the Justice League. Suicide Squad Kill the Justice League to nowa gra kooperacyjna stworzona przez Rocksteady Studios, zespół stojący za powszechnie docenioną serią Batman Arkham. W tej grze znajdziecie typową dla studia rozgrywkę nastawioną na fabułę z barwnymi postaciami. Rozgrywka zaś przyniesie przepełnioną akcją strzelankę trzecioosobową, która ma przynieść zabawę nawet dla czterech osób jednocześnie. Poznajcie historię niesławnego oddziału specjalnego X Amandy Waller, znanego jako Legion Samobójców, w skład którego wchodzą Harley Quinn, Deadshot, Kapitan Boomerang i King Shark. Legion ten niechętnie podejmuje się zlikwidowania najpotężniejszych superbohaterów świata DC, Ligi Sprawiedliwości. Dzięki fabule Legion Samobójców Śmierć Lidze Sprawiedliwości przeniesiemy się do otwartego świata Metropolis, gdzie superzłoczyńcy DC zmierzą się z kosmitami i superbohaterami DC, którzy skupieni są na niszczeniu miasta, choć niegdyś przysięgali je chronić. Jakby tego było mało, Legion Samobójców musi uważać na tygające w swoich głowach bomby, które mogą wybuchnąć z powodu najmniejszych oznak niesubordynacji. To zdecydowanie może być gra miesiąca, choć jak się jeszcze przekonacie, konkurencja jest potężna. Helldivers 2. Helldivers 2 to trzecioosobowa strzelanka wydawana przez Sony, w której gracze łączą siły, aby stawić czoła wrogo nastawionym stworom z odległych planet. W trakcie rozgrywki będą mieli dostęp do różnorodnych broni oraz zaawansowanej technologii umożliwiającej skuteczne prowadzenie zarówno działań ofensywnych, jak i defensywnych. Kluczem do osiągnięcia sukcesu w tej dynamicznej grze ma być przede wszystkim współpraca pomiędzy graczami. Tytuł będzie oferował kooperacyjną zabawę do maksymalnie 4 osób. Do sprawdzenia produkcji zachęca przystępna cena, ale zobaczymy, jak przełoży się to na atrakcyjność rozgrywki.
The Inquisitor. The Inquisitor to gra oparta na książkach autorstwa Jacka Piekary. Tak jak w serii fantasy, wcielamy się tu w tytułowego Inkwizytora, który z ramienia Kościoła Chrystusa Mściciela ma wyplenić zło i herezję z miasta Königstein. Produkcja oferować ma elementy detektywistyczne oraz łamigłówki. Będzie też stawiać oczywiście mocno na historię. Przeniesiemy się tu do tętniącego życiem XVI-wiecznego miasta Königstein oraz zajmiemy sprawą rytualnych morderstw. Podążając tropem zabójcy odwiedzimy także niebezpieczny nieświat. Brzmi ciekawie. O cyklu inkwizytorskim Piekary słyszałem nie raz, ale niestety nigdy się za to nie zabrałem. Może teraz w końcu zasmakuję tego interesującego świata. Szkoda, że gra technicznie trochę odstaje od dzisiejszych realiów, ale w końcu grafika to nie wszystko. Banishers: Ghosts of New Eden. W tym przepełnionym hitami miesiącu znajduje się również gra Banishers: Ghosts of New Eden od twórców całkiem ciekawego Wampira. O tytule usłyszałem dopiero co, a zakochałem się po pierwszych gameplayach. Banishers: Ghosts of New Eden to gra akcji RPG, w której wcielimy się w dwóch łowców duchów, Anteę i Reda. Bohaterowie ci podejmują się rozwiązania tajemniczych i przerażających przypadków nawiedzonych mieszkańców New Eden. Stawka dramatycznie wzrasta, gdy Antea umiera podczas nierozważnego ataku, stając się jednym z pogardzanych przez nią duchów. Ten katastrofalny obrót wydarzeń sprawia, że Red staje się rozdarty pomiędzy przysięgą ochrony żywych przed złowrogimi duchami, a druzgocącą rzeczywistością dotyczącą stanu jego mentorki i kochanki. Ciekawie zapowiada się fakt, że będziemy mogli wcielić się w dwie postacie i dowolnie się między nimi przełączać. Dzięki temu możemy połączyć moc duchową Antei z arsenałem Reda. Gra oferuje wiele wyzwań, a decyzje podejmowane przez gracza wpływają na fabułę i losy mieszkańców New Eden. Czekajcie na naszą recenzję przedpremierową. Skull and Bones. Skull and Bones to kolejna duża premiera od Ubisoftu i miejmy nadzieję, że będzie równie udana co nowe Prince of Persia. Gra skupia się na piractwie i walce morskiej w fantastycznym świecie podczas późnego XVII wieku, szczytowego okresu historycznego Złotego Wieku Piractwa. Gracze będą mogli kontrolować spersonalizowany statek piracki oraz wybrać, czy chcą żeglować Indyjskim Oceanem samodzielnie, rozpoczynając kampanię dla jednego gracza, czy też zebrać do 5 innych graczy, aby sprzymierzyć się w grze z innymi graczami. Gra oferuje otwarty świat, w którym otrzymamy możliwość zdobycia bogactwa i władzy, przemierzając niebezpieczne wody pełne celów handlowych, potężnych przeciwników morskich i potencjalnych sojuszników. Skull and Bones jest oczekiwane przez graczy od bardzo dawna. Niestety produkcja wiele razy była opóźniana. Niestety ja mam duże obawy, czy Ubisoft Singapore dowiezie zadowalający tytuł, który udźwignie ciężar duchowego spadkobiercy Black Flag.
Mario vs. Donkey Kong. Mario vs. Donkey Kong to remake gry o tej samej nazwie z Game Boy Advance. W tytule wcielamy się w postać ikonicznego hydraulika Mario, który musi odnaleźć klucze, dotrzeć do zamkniętych drzwi i uratować Mini Mario. Akcja przenosi nas do fabryki zabawek, skąd Donkey Kong wykradł figurki Mario. Zadaniem naszego Mariana jest ich odzyskanie oraz, rzecz jasna, uporanie się z Kongiem. W trakcie rozgrywki odwiedzimy kilka światów, każdy składający się z paru poziomów. Mario, oprócz posiadania dość standardowych umiejętności, potrafi tu również stać na rękach i wykonywać salto do tyłu. No cóż, kolejny remake od Nintendo, a przecież w ostatnim czasie trochę już ich mieliśmy. Mimo wszystko te gry nadal się bronią, bo w końcu to nieśmiertelny Mario. Le Mans Ultimate. Le Mans Ultimate to nadciągająca gra wyścigowa, która zostanie wydana na PC. Gra odtwarza sezon 2023 w zawodach World Endurance Championship, mistrzostwach wyścigów wytrzymałościowych organizowanych przez Federation Internationale de l'Automobile, czyli 24-godzinnego wyścigu Le Mans. W grze gracze będą mogli wziąć udział w wyścigach samochodowych różnych klas, takich jak Hypercar, LMP2 i GTE. Do wyboru będzie tryb single lub multiplayer, w którym będziemy mogli rywalizować z innymi graczami przez sieć. Gra oferuje zaawansowaną fizykę samochodów i realistyczne wyścigi uwzględniające wszystkie zasady panujące na torze czy zmienne warunki atmosferyczne. Tytuł został opracowany przez Studio 397, które zasłynęło grą R-Factor 2. The Thaumaturge. The Thaumaturge to narracyjne RPG, w którym wcielamy się w Wiktora Szulskiego, taumaturga pragnącego pogodzić się z własną przeszłością. Akcja rozgrywa się w Warszawie w roku 1905 i koncentruje się na wielowarstwowym temacie wewnętrznych demonów oraz tego, że w tamtym świecie owe demony mogą oznaczać coś więcej niż tylko obciążenie psychiczne. W The Thaumaturge demony znane są jako salutory, istoty żywiące się najmroczniejszymi sekretami człowieka, a tylko tytułowy taumaturg jest w stanie uwolnić ofiarę od tego ciężaru. Twórcy obiecują, że w grze będziemy mieli do czynienia z licznymi wyborami moralnymi, które wpłyną na rozwój fabuły. Do tego tytuł ma oferować unikalny system walki turowej, rozbudowane mechaniki rozwoju postaci oraz elementy detektywistyczne. Zapowiada się fantastycznie i do tego wszystkiego będzie działo się w polskich realiach. Czekam mocno. Bandle Tale: A League of Legends Story. Bandle Tale: A League of Legends Story to kolejna próba singlowego podejścia do świata i postaci z niezwykle popularnej MOBA, czyli League of Legends. W grze wcielamy się w postać, która odkrywa tajemnicę Bandle City, ukrytego miasta na magicznej ziemi Runeterra. W trakcie zabawy będziemy mieli okazję eksplorować miasto, łowić ryby, gotować, organizować przyjęcia, a także korzystać z unikalnej magii dziergania. W grze spotkamy również swoich ulubionych Yordli z League of Legends. W grze Bandle Tale: A League of Legends Story 101-letnia nauka naszego bohatera dobiega końca, a w końcu chce on przekonać się, co kryje się za portalami, które łączą resztę Bandle City. Niestety pewna impreza skutkuje katastrofą portali i wszystko pogrąża się w chaosie.
Naszym zadaniem staje się oczywiście przywrócenie porządku w mieście, naprawa portali i zjednoczenie Bandle City. Sons of the Forest. Sons of the Forest to kontynuacja niezwykle popularnej gry niezależnej, łączącej gatunki sandboxowego survivalu i horroru. Sequel opiera się w większości na tych samych założeniach co oryginał, dodając jednak garść usprawnień oraz nowych mechanik. Po roku w ramach wczesnego dostępu produkcja studia Endnight Games doczeka się oficjalnej premiery. Czy wpłynie to znacząco na grę? Tego nie wiem, ale mam taką nadzieję, bo obecnie tytuł już trochę stracił zainteresowanie ze strony graczy. Brothers: A Tale of Two Sons Remake. Brothers: A Tale of Two Sons Remake to starannie stworzone odświeżenie gry z 2013 roku, która wielokrotnie była nagradzana. Nad projektem czuwał sam Josef Fares, twórca oryginalnej gry, dzięki czemu Brothers: A Tale of Two Sons Remake ma wiernie ukazać poruszającą historię braci, którzy wyruszają w podróż, aby uratować życie umierającego ojca. Tytuł powstał na silniku Unreal Engine 5, a każdy etap podróży braci został starannie odtworzony od podstaw, aby zapewnić najbardziej imersyjną opowieść, jednocześnie pozostając wiernym pierwowzorowi. Dodatkowym bonusem jest teraz możliwość lokalnej współpracy umożliwiającej graczom kontrolowanie działań obu postaci, co dodaje nowego wymiaru do klasycznego trybu dla pojedynczego gracza. Star Wars Dark Forces Remaster. Star Wars Dark Forces Remaster to gra akcji, która jest remasterem klasycznej strzelanki z 1995 roku. Gra została odtworzona na autorskim silniku firmy Night Dive Studios i ma wspierać rozdzielczość 4K w 120 fps. Fabuła gry Star Wars Dark Forces Remaster przenosi nas do uniwersum Gwiezdnych Wojen. Głównym protagonistą jest Kyle Katarn, dawny żołnierz Imperium, który obecnie utrzymuje się jako najemnik. Nasz bohater współpracuje z Sojuszem Rebeliantów, a jednym z jego zadań było wykradzenie planów potężnej stacji bojowej znanej jako Gwiazda Śmierci. Teraz Kyle otrzymuje kolejne zlecenie. Tym razem ma odkryć tajemnicę projektu Dark Trooper. Musi powstrzymać tę nową technologię, zanim jej potęga przechyli szalę zwycięstwa na korzyść Imperium w trwającym od lat konflikcie. Final Fantasy VII Rebirth. Final Fantasy VII Rebirth to kontynuacja pierwszej gry z trylogii Final Fantasy VII Remake, wydanej w 2020 roku, która spotkała się z dużym uznaniem oraz stała się najlepiej sprzedającą grą od studia Square Enix. Nic więc dziwnego, że Final Fantasy VII Rebirth zostało uznane za najbardziej oczekiwaną grę roku 2024 w konkursie The Game Awards. W tej samodzielnej przygodzie rozgrywającej się na ogromnej i tętniącej życiem planecie Cloud, Tifa, Barret, Aerith i Red 8 uciekają z dystopijnego miasta Midgar do rozległego świata poza nim, aby upolować Sephirotha, złowroką postać z przeszłości Clouda. Bohaterowie łączą siły z nowymi towarzyszami, takimi jak żywiołowa Yuffie, pierwszy raz pojawiająca się w DLC do Final Fantasy VII Remake, czy dowcipny robot w kształcie kota Cait Sith. Ponownie czekają nas dziesiątki godzin fantastycznej fabuły i wciągającej walki. Mam nadzieję, że będzie przynajmniej tak dobrze jak w 2020 roku, bo do teraz jest to jedna z moich ulubionych gier ostatnich lat. Nie mogę się doczekać, aby poznać ciąg dalszy tej historii.